Cześć, zapraszam Was na kolejną wycieczkę w ciekawe miejsce. Jeżeli jesteście tu nowi, to przypominam, że jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych filmów, to subskrybujcie mój kanał, klikając w przycisk pod tym filmem. Parę dni temu dowiedziałem się, że od pierwszego czerwca tego roku można już bezproblemowo wjeżdżać na teren Niemiec, bez stresu związanego z pokazywaniem certyfikatów covidowych czy jakichkolwiek testów. W związku z tym uznałem, że będzie to świetny moment na wycieczkę do znajdującego się sto kilometrów od Szczecina zoo w niemieckiej miejscowości Eberswalde. Po przyjechaniu na miejsce samochód zaparkowaliśmy na jednym z trzech bardzo dużych darmowych parkingów, na których raczej nie powinno zabraknąć miejsca. Następnie udaliśmy się w kierunku wejścia, gdzie kupiliśmy bilety. Odnośnie cen, to osoby dorosłe wchodzą za dziesięć euro, dzieci do lat trzech za darmo, a bilety ulgowe dla między innymi uczniów oraz, co ciekawe, osób bezrobotnych kosztują pięć euro. Jest także możliwość zakupu biletu rodzinnego za dwadzieścia pięć euro dla dwóch rodziców i maksymalnie czwórki dzieci. Po wejściu przez bramki od razu możemy rozpocząć zwiedzanie i obcowanie ze znajdującymi się tutaj zwierzętami w różnych wybiegach. E, Razem z biletami otrzymaliśmy ulotkę z wyznaczonymi dwoma trasami. Jedną biegnącą dookoła parku po zewnętrznej stronie i drugą biegnącą po stronie wewnętrznej. Po przejściu obu tras można uznać, że widziało się wszystkie już wybiegi. Na przejrzystej mapce zaznaczone są miejsca, gdzie znajdują się poszczególne zwierzęta. Dzięki temu można także ułożyć własną trasę i udać się bezpośrednio do wybranych wybiegów. Z pewnością na pochwałę zasługuje bardzo dobre oznakowanie wszystkich atrakcji, także w języku polskim. Sporo pracowników obsługi mówi zresztą po polsku, a praktycznie wszystkie tablice informacyjne oraz materiały drukowane posiadają wersje polskojęzyczne i niemieckojęzyczne. Dzięki temu nie ma żadnego problemu z poruszaniem się po obszarze zoo, czytaniem ciekawostek o zwierzętach oraz można tutaj poczuć się praktycznie jak w Polsce. Ja o ogrodzie zoologicznym w Eberswalde słyszałem już kilkakrotnie, ale dzisiaj jestem tutaj po raz pierwszy. Wcześniej wyobrażałem sobie trochę to miejsce jak jakieś takie mniejsze zoo, e, może jakoś będzie tutaj mniej ciekawych zwierząt niż w zooach na przykład jak w Berlinie, Poznaniu czy innych dużych miastach. W sumie to nie wiem, skąd mi się wzięło to przeświadczenie, może dlatego, że Eberswalde nie jest jakąś metropolią i skąd jakieś takie skojarzenie. Co się okazało? E, Moje wyobrażenia nie mają żadnego pokrycia w rzeczywistości. Zoo jest bardzo duże, wybiegi są nowoczesne i bardzo przemyślane, W taki sposób, że zwierzęta są dobrze widoczne dla zwiedzających, a mnogość gatunków jest ogromna. Zobaczycie tu między innymi pingwiny, lwy, tygrysy, gepardy, zebry, żubry, małpy, krokodyle, sowy, papugi, surykatki, dziki, osiołki, koziołki, owieczki, kangury, wilki i wiele, wiele więcej. Niektóre wybiegi są otwarte, jak na przykład z koziołkami albo sarenkami, które można karmić z ręki. Na terenie takich wybiegów znajdują się specjalne automaty, w których za symboliczne dziesięć eurocentów zakupić można karmę i nakarmić na przykład osiołka z ręki. Co ciekawe, na terenie zoo znajdują się także wolno biegające lemury, które można spotkać siedzące na gałęziach drzew. Jeżeli akurat będą miały one ochotę, to do Was zejdą i także będzie można je nakarmić. Nie musicie się tutaj także obawiać o to, że zgłodniejecie. Na terenie ogrodu zoologicznego bowiem znajduje się zaplecze gastronomiczne, gdzie kupić można na przykład frytki za około dwa osiemdziesiąt euro albo tradycyjne niemieckie bratwursty, czyli kiełbaski na ciepło z bułką i keczupem bądź musztardą za trzy euro. Dla najmłodszych wybudowano na terenie zoo liczne tematyczne place zabaw. Niektóre są od sześciu lat, niektóre są również dla maluszków. Te dla starszych dzieci e, posiadają różne wysokie przejścia, bardzo długie zjeżdżalnie, mosty linowe nad rzeczkami, jakieś tam różne ścianki wspinaczkowe, przejścia podziemne i tak dalej. Szczerze mówiąc, to sam miałem ochotę się pobawić. Wiek może by się zgadzał, bo mam więcej niż sześć lat i to już dawno i razy wiele, ale bardziej bałem się, że nie spełnię jednak kryterium wagowego. Na ulotkach napisane jest, że ogród czynny jest do zmierzchu. My przyjechaliśmy tutaj przed godziną trzynastą, ale sugerowaliśmy się także informacjami z Google Maps o zamknięciu o godzinie siedemnastej trzydzieści. Obejście wszystkich wybiegów, czyli tych wspomnianych dwóch tras, tej zewnętrznej oraz tej wewnętrznej, oraz kilkunastominutowa przerwa na jedzonko, zajęło nam około, akurat około cztery i pół godziny. Po godzinie siedemnastej trzydzieści w zoo zrobiło się dużo mniej ludzi, bardzo cicho i jednak zamknięto punkty gastronomiczne czy sklepiki z pamiątkami. Także planując tutaj podróż, sugerowałbym jednak, aby przyjechać na tyle wcześnie, aby wyrobić się ze zwiedzaniem przed wspomnianą siedemnastą trzydzieści. To, co naprawdę bardzo mi się podobało, to bliskość zwierząt. Praktycznie nie było wybiegu, na którym nie widzielibyśmy zwierząt tam się znajdujących. Pamiętam, jak będąc w innym zoo, już nie chcę psuć im reputacji, więc nie podam lokalizacji, niektóre zwierzęta widzieliśmy jedynie na zdjęciach przed wybiegiem.
Wybiegi były skonstruowane w taki sposób, że zwierzaki były pochowane i nie było ich po prostu widać. W Eberswalde są one zaprojektowane tak, aby zwierzętom było wygodnie, a odwiedzający mogli jednak je podziwiać, ponieważ no po to tutaj przyszli. Jeżeli odpowiednio zaplanujecie swój pobyt, to możecie także trafić na eventy polegające na karmieniu pingwinów albo wydr. Dokładne godziny są podane w ulotkach informacyjnych. My przyjechaliśmy tutaj dość późno, ponieważ no była ta godzina trzynasta, więc chcieliśmy jak najszybciej zobaczyć wszystkie zwierzęta, także nie wracaliśmy się, wiecie, z drugiego końca ogrodu zoologicznego akurat po na, nakarmienie pingwinków czy wydr. W międzyczasie na filmie zbliżamy się już do wybiegów z dużymi kotami, na które ja osobiście najbardziej czekałem. Pierwszy był lampart, który ma podwójny, bardzo duży wybieg połączony takim specjalnym korytarzem na górze nad budynkami. Trochę się go naszukaliśmy, zanim wypatrzyliśmy go w końcu wypoczywającego na półce pośród zieleni. Następnie przeszliśmy obok wybiegu z wielbłądami, który teraz widzicie, do moim zdaniem największej atrakcji zoo Eberswalde, czyli wybiegu z lwami. Pod wybiegiem znajduje się specjalny korytarz na środku, którym można przejść pod wybiegiem. Na korytarzu są małe okienka, przez które można podglądać lwy. A na samym środku wybiegu jest to szklane pomieszczenie, a dookoła wybieg z lwami. W ulotce informacyjnej przeczytaliśmy, że można to miejsce wynająć i na przykład świętować rocznicę ślubu w środku wybiegu lwów. Ale najlepsze będzie za chwilę. Do tej pory widzieliście lwicę, a gdzie jest król we własnej osobie? W osobnym wybiegu z wielką szybą, przez którą można mu spojrzeć prosto w oczy z odległości dosłownie kilku centymetrów.
No to jest król, król dżungli. Zobacz, idzie. Tu. Powiedz mu cześć.
Idąc dalej dochodzimy do wybiegu z serwalami, a następnie z gepardami. Zmierzamy w kierunku wybiegu tygrysa.
A tak właśnie wygląda największy wybieg tego zoo, czyli wybieg dla tygrysów. Jest tutaj taka wysoka wieża, z której można oglądać wybieg z góry. Tygrysy mają do dyspozycji bardzo duży obszar ze sztucznym zbiornikiem wodnym na środku. Znowu, trochę się ich, a dokładniej to jego, naszukaliśmy. Nigdzie nie znaleźliśmy bowiem informacji, ile tygrysów tutaj żyje. My widzieliśmy jednego, śpiącego sobie na skale. Lewa część ogrodu zoologicznego, patrząc na mapę, to między innymi bardzo duży obszar otwarty z różnymi placami zabaw, ścieżkami prowadzącymi przez mokradła. Znajduje się tutaj bardzo długi drewniany pomost, który przebiega między innymi nad wybiegiem wilków, którym właśnie idziemy. Droga wykonana z pni drzew, czy wiszący most linowy ze ściankami wspinaczkowymi.
Mogę go wypuścić?
Trzy nawet.
Co?
Powoli zmierzamy już do końca. Starałem się pokazać Wam jak najwięcej ciekawych atrakcji oferowanych przez zoo Eberswalde. Ale to tak jak oglądanie filmu dokumentalnego w telewizji. Przeżycie tego wszystkiego, kontakt ze zwierzętami i spojrzenie oko w oko z królem dżungli smakuje najlepiej jedynie na żywo. Uważam, że miejsce to jest świetnym pomysłem na rodzinne i aktywne spędzenie soboty lub niedzieli. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Dajcie znać, czy już tu byliście albo czy planujecie przyjechać. Dajcie także proszę łapkę w górę i przypominam o subskrybowaniu kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Życzę Wam wszystkim miłego dnia i do usłyszenia wkrótce. Cześć, trzymajcie się.